Tajemnice młynów.
Od początku miałam takie wrażenie, że ta świątynia kryje wiele tajemnic, wiele skarbów, czego zazwyczaj nie ma w świątyniach innych. Ta dziewiczość. Weszliśmy tam i wszystko było jakby nienaruszone. Niczym się nie różni ta cerkiew od tego stanu, kiedy Werbicki był tam.
Czy pan wie, kim był Werbicki?
<laughs> Jakiś był ukraińskim. No coś tam napisał, hymn chyba.
Ja się dowiedziałam na lekcjach, ponieważ miałam za zadanie znaleźć coś o naszej miejscowości. Ja mam napisane o tym. Trzy strony.
Kim był? No, twórcą był hymnu ukraińskiego.
Tu leży nie byle kto, bo jednak ktoś znaczący dla narodu ukraińskiego.
Pomnik w kształcie harfy z kamienia wykonany. Parafianie mówią stary cmentarz, tak nazywają to miejsce. Zachowało się tylko dwie mogiły. W jednej z nich właśnie spoczywa twórca hymnu ukraińskiego, Michał Werbicki. Druga osoba nie jest nam znana ani w opowiadaniach parafian, ani w jakichś zapiskach nie natrafiliśmy na bliższe szczegóły. No jest utrudniony dostęp, może i nawet dobrze, dlatego że kościół jest w oddali od zabudowy, więc nikomu nie przyjdzie do głowy, żeby nam się tutaj dostawać do środka.
Postanowiłam sprawdzić, co jest w dolnej części, czy te ikony kryją jakąś tajemnicę, czy nie. Oczywiście nie wykonywaliśmy wcześniej żadnych badań zawodowych, profesjonalnych typu rentgen. Ja tak po prostu postanowiłam czystym okiem konserwatorskim spojrzeć na to głębiej, czyli zrobić odkrywki. Okazało się, że pod spodem są inne ikony, dość dobrze zachowane, XVII-wieczne. No i właśnie spojrzało na mnie oko Matki Boskiej Hodegetrii i miałam takie wrażenie, że poprosiło: pomóż mi, bo wisiałam kilkaset lat do góry nogami, pomóż mi.
Jak się czyta recenzje z tamtego czasu i wspomnienia ludzi, którzy chodzili do Teatru Przemyskiego w tamtym czasie, nie tak pamiętają treść sztuk, ile muzykę Werbickiego.
Podczas demontażu ikonostasu okazało się, że w podłuczach diakońskich wrót natknęliśmy się na dokumenty. O właśnie. To są takie zapiski księdza, to wyraźnie widać, wynika z dat, że to był ten właśnie okres, kiedy Wierzbicki był tam proboszczem i zapisywał właśnie, kiedy odprawia jaką liturgię, w jakim dniu, w jakiej intencji. Notatki może mało znaczące, mocno uszkodzone, zaplamione, napisane ołówkiem. Oczywiście napisane w języku ukraińskim.
Słyszałem, że on księdzem nie był, to jakiś był, no, jak to powiedzieć.
Te nazwiska z dokumentów, które my tam wyczytaliśmy, nadal istnieją w tej parafii. Są. To dziadowie tych ludzi budowali tę cerkiew, dbali o nią, modlili się tam. Ciągłość tradycji jest. No jest to obecnie kościół, ale to przecież modlą się w tej świątyni w tej chwili ich prawnuki, wnuki.
Z jednej strony jest dobrze, bo zawsze coś tu się dzieje i jakieś wycieczki zjeżdżają i po prostu jakiś zabytek to dla miejscowości już jest coś.
No bo taki zwykły kościół murowany to jest taki, a taki zabytek to jest traktowany jako coś.
Historycy przedwojenni ukraińscy uważali, że Werbicki urodził się w Młynach właśnie dlatego, że jego ojciec tam krótko był parochem, właśnie był proboszczem. Budzyński, profesor Uniwersytetu obecnie Rzeszowskiego, na początku lat 90. właśnie odnalazł tą metrykę w miejscowym naszym archiwum przemyskim, z której wynika, że Michajło Werbycki urodził się 4 marca 1815 roku w miejscowości Jawornik Ruski.
Jest tu większość mieszkańców narodowości polskiej i są jakby mało zorientowani i zainteresowani tym. Tylko wydaje mi się tak, że tylko jednostki wiedzą, kim on był. I może trochę szkoda, bo w ten sposób może byśmy zyskali na jakiejś popularności i sławie.
Wcześniej pomarli rodzice i wujek, biskup Śnigórski, jego i młodszego brata Władysława wziął na wychowanie do Przemyśla. I mieszkali tu razem z wujkiem w pałacu biskupim. Uczyli się w gimnazjum, to jeszcze nie było gimnazjum, ale ta średnia szkoła w czasach austriackich. Później Michał odstawił biskup do seminarium duchownego do Lwowa w nadziei, że on ukończy tą naukę, wyświęci się. No ale tak się stało, że nie skończył tego seminarium. Chyba na trzecim roku został relegowany za jakieś tam drobne wykroczenie. Nie pomogło nawet to, że wujek był biskupem. Znalazł sobie dziewczynę, ożenił się z nią w Lwowie i żył przez kilka lat w Lwowie, uczył muzyki. Przed śmiercią Śnigórski go sprowadził do Przemyśla i tutaj go umieścił w kancelarii, był kancelistą.
Po śmierci już wujka ukończył seminarium duchowe, został wyświęcony, wysłany na pierwszą parafię. No wcześniej ożenił się z drugą kobietą, także miał dwie żony w życiu. Pierwsza umarła jeszcze we Lwowie, z jedną i z drugą miał dzieci. I ta druga małżonka jest pochowana właśnie w Młynach i jedno z wcześniej zmarłych dzieci też tam jest pochowane koło niego gdzieś na cmentarzu tym młyńskim.
To znaczy pochowany grobowiec tutaj jest, a jak jest z jego ciałem, to nie wiem, ale w każdym razie gdzieś tutaj w tych terenach.
Opublikowałem tekst wspomnień jego przyjaciela, księdza Sienkiewicza. Razem uczyli się we Lwowie w seminarium duchownym grecko-katolickim i Sienkiewicz pisze, w jaki sposób Werbicki nauczył się grać na gitarze. Przeskakiwał Werbicki przez ławkę i skręcił sobie nogę. I przez miesiąc musiał leżeć w szpitalu tym seminaryjnym. Nie mógł się ruszać, był tam gdzieś usztywniony. No i strasznie się nudził. Sienkiewicz przyniósł mu gitarę i nauczył go kilku pierwszych chwytów. I on przez miesiąc tak opanował podczas leczenia w szpitalu grę na gitarze, że gra już lepiej jak Sienkiewicz. I zaczął pisać muzykę właśnie na gitarę. Większość jego utworów, tych pierwszych, między innymi pierwszy tekst muzyczny do słów Jeszcze nie wmerła Ukraina, został napisany na gitarę jako pieśń solowa. Później dopiero po 2 latach bodajże rozpisał to na kwartet i tak było to wykonane w Przemyślu w 865 roku po raz pierwszy.
Żyje tym wieś?
No żyje tym wieś, no.
Czy raczej nie? Czy ludzi to nie obchodzi, nie interesuje?
No uwagi chyba nie zwracają, bo to dlatego, że to jest ukraińskie, no ale tu tak samo są Ukraińcy, mieszkają.
Tu przyjeżdżają więcej z zachodu Ukraińcy, to wszystko oni się interesują. Słyszałem, tacy starzy mówili, że jego tu w ogóle nie ma. On Pan Bóg wie, gdzie pochowany jest. Tylko że zrobili pomnik i tak to odprawiają.
Ksiądz Michał był bardzo znaną osobą i to za krótki czas, żeby nikt nie wiedział, gdzie został pochowany, żeby nastąpiła jakakolwiek pomyłka, nawet tego się nie bierze pod uwagę.
Jest jego mogiła, jest jego nagrobek. I to nie jest pierwszy nagrobek. Podczas tej pracy inwentaryzatorskiej, jaką wykonywałem, no dawno, to już jest 20 lat temu, udało znaleźć się na chórze w dawnej cerkwi, obecnym kościele, tabliczkę żeliwną, która była elementem ładnego właśnie XIX-wiecznego krzyża żeliwnego, który był pierwszym nagrobkiem księdza Michała Wierzbickiego. Zachował się tam właśnie fragment napisu, który jednoznacznie wskazuje, że pochodzi z mogiły księdza Michała Wierzbickiego.
Sienkiewicz opisuje w swoich wspomnieniach, że jak dowiedział się, że w końcu po latach Werbicki został wyświęcony i dostał pierwszą parafię gdzieś tam niedaleko Drohobycza, zapragnął tam go odwiedzić i mówi, nabrałem owoców, bo słyszałem, że to biedna parafia, wina do kosza, pojechałem do tej wsi, gdzie on tam odprawia. No i widzę, że idzie pogrzeb. Werbicki prowadzi pogrzeb, chowają jakiegoś wieśniaka. No i mówi, jak mnie zobaczył nad grobem, zamiast zaśpiewać pieśń pogrzebową Wiecznej Upokoi, no to zaśpiewał Mnoha Elita, czyli 100 lat po prostu <laughs> nad tym chowanym. Do Przemyśla to tak nie było aż daleko. W latach 60. teatr muzyczny we Lwowie, ukraiński teatr już zawodowy, zamawiał ciągle u niego muzykę do spektakli. Werbicki tam często wyjeżdżał. Piszą, gdzieś tak wyczytałem, że jak się odbyła prezentacja jednego z utworów Werbickiego, przyjechał tam bryczką, wywoływano na scenę, prawda, a po całej imprezie Werbicki śpiewał, grał na gitarze. Ksiądz grecko-katolicki.
Od urodzenia. Cały czas jesteśmy tutaj, w tej wiosce, mieszkamy, <laughs> więc nie ma ludzi, nikogo tutaj, tylko same Polaki, między Polakami normalnie żyjemy.
To jest dla państwa ważna postać?
No, tak.
No tak, bo gdy chodzi, jesteśmy Ukraińcami, stworzył hymn ukraiński, to chyba hymn jest jakiś ważny. Pani hymn zabiera, bo się pani martwiła, czy nie? Tak by pani myślała, że po co to zabierają, to powinno zostać.
No tak.
Jak nie było, jaki taki kraj jest, chociaż może nie w Polsce, ale jest Ukraina, przypuśćmy, jakaś też państwo, no ma ten hymn swój, chyba to jest ważne. No jest tu dużo nas. Dlaczego ja sam mogłem tylko na młynach być, jak mogło tu nas być więcej? Ale że każdy się cofnął, zaczaił się. Ja no,
To znaczy mówi pan, że jest więcej grekokatolików.
jest, tylko wie pani, to są ludzie, nieraz nawet z rzymokatolikami rozmawiam i mówię, że to są ludzie niepewni ani dla was, ani dla nas.
Państwo pozostali przy swojej wierze. Dlaczego?
Wie pani, gdy chodzi o politykę, to mnie to nie interesuje, jaka polityka jest, ukraińska, jaka polska. Ja w to nie wchodzę. Ale gdy chodzi o wiarę, to mnie interesuje, to wchodzę.
Każdy jakoś tak naprawdę podchodzi pobożnie jakoś do tego człowieka i śpiewają, kwiaty składają. Podoba mi się to bardzo i naprawdę, że zasłużył sobie chyba na to ten człowiek.
Czy ona jest dobra, czy jest zła, ale ja się w tej wierze wychowałem, muszę w tej wierze umrzeć.
Ta cerkiew była do rozbiórki. No i starali się, chodzili po wioskach, podpisy wysyłali. Najpierw poszli do gminy. Idźcie kobietki, idźcie do domu. Oni widzą, że nic z tego nie będzie. Napisali do Rzeszowa. Rzeszów im coś tam odpisał. Widzieli, że nie tak, jeszcze napisali do Wierucza. Tak listę zrobili, każdy się tam podpisał, no ale mama to na swoje nazwisko wysyłała. O, i dzięki mojej mamie jeszcze istnieje. Jakby nie mama, to by nie było znaku, tylko lipy chyba zostały. No i jedno z drugim jest związane i jesteśmy właśnie z tego zadowoleni, że jest pomnik jest i cerkiew stoi na razie, kurczę, no jak podremontuję, będzie stała, jeszcze służyła jeszcze ludziom długo.
Nie ma jego pomnika w całej Ukrainie, tylko co Jaworów pobudował pomnik.
Dla państwa to jest duma.
No wie pani, co jakbym się tak tym interesował, takimi rzeczami, może by to była duma, ale wie pani, ja mam na myśli co innego. I tak specjalnie nie mogę powiedzieć, że to jest dla mnie duma. No jest to znaczy ciekawa rzecz dla jakichś większych ludzi, takich uczonych, co są bliżej tego wszystkiego. No, dla takiego nie jest taką dumą to, no znaczy się,
Prostego chłopa ze wsi nie, <laughs> co tam może być?
A dla pana co jest najważniejsze?
no najważniejsze, że umarł na młynach, że nie muszę jechać jak gdzieś do Kijowa czy do Lwowa tam oglądać, jak tam jego pomnik wygląda, tylko mam go na młynach.
Co jest dla...
Dwie studnie mamy trzy. I w tamtej woda jest zawsze brakuje, a tej nigdy do źródł jest, także chociażby się wybrało do spodu, na rano już jest beton wody.
W 862 roku, w 63, przepraszam, taki miesięcznik wychodził młodych narodowców ukraińskich we Lwowie Meta i tam zostały opublikowane po raz pierwszy w Galicji wiersze Szewczenki. I trafił też anonimowo Pawła Czubińskiego. Jeszcze nie wmerła Ukraina nie podpisany. Można przypuścić, że Werbycki gdzieś w styczniu zaczął komponować 864. Napisał muzykę do tego. Rękopis zachował się. To jest reprodukcja z rękopisu. Podobno Czubiński był zesłany przez cara na Syberię za swoją działalność patriotyczną na Ukrainie. Miał tam spotkać Polaków na Syberii, którzy mu śpiewali, no jeszcze Polska nie zginęła. No bo to jakieś zapożyczenie jest, bo jeszcze nie wmerła Ukraina, czyli jeszcze nie umarła Ukraina. I sława i wola. Jeszcze nam bracia młodzi uśmiechnięcia dola. Jeszcze nam bracia młodzi uśmiechnie się los, czy uśmiechnie się do nas los. Zginą nasi wrogowie jak rosa na słońcu. Zapanujemy i my bracia w swojej krainie. Duszą, ciało my położymy za naszą wolność i pokażemy, żeśmy godni kozackiego rodu. I tą część akurat w końcu Werchowna Rada Ukrainy, czyli parlament kijowski, zatwierdził wiosną tego roku jako tekst już ten kanoniczny hymnu ukraińskiego, bo muzyka została przyjęta jako hymn państwowy jeszcze w 1991 roku, natomiast no, czerwoni nie godzili się na tego typu tekst, no bo to im nie bardzo pasowało.
Czy w pani płynie ukraińska krew?
Ja nie mówię, że nie. Słowiańska. <laughs> To jest ważne. Jak byliśmy dziećmi, to może nawet nie było w kręgach szkolnych, żeby ktoś mi wypominał, tylko w domu. Mama mówiła, że dziadek był ze wschodu, to zaraz tak się wstydziłam. Ach, bo to Ukraińcy, w ogóle Ukrainiec to źle było postrzegane. Ale w tej chwili to się zmieniło. To znaczy mogę powiedzieć osobiście, że strasznie mi się podoba kultura ukraińska. Nie wstydzę się, że tu mieszkam. Nawet chwalę się, kogo my tu mamy.
Mówi się o tym, że właśnie w młynach odwiedzał wesela i podsłuchiwał te pieśni żniwiarzy, czy z okazji jakichś świąt. W twórczości kompozytorskiej chętnie posługiwał się tymi motywami muzycznymi. Mam tutaj taki tekst pani Luby Kijanowskiej, historyka muzyki z Konserwatorium Lwowskiego, która niedawno napisała bardzo interesujący artykuł o muzycznej twórczości Michała Werbickiego i zwróciła uwagę na taką rzecz, że w chwili obecnej twórczość Werbickiego na Ukrainie rozpatrywana jest głównie pod kątem właśnie tego hymnu, a podstawowy korpus jego twórczości to jest muzyka liturgiczna. Później jest muzyka właśnie do teatru. Pisał trochę pieśni solowych, dużo muzyki chóralnej, męskiej na mieszane chóry. I pisze, że prawdopodobnie to, że właśnie Ukraińcy tylko widzą w Werbickim twórcę tego hymnu i nic więcej, to wypływa właśnie z tego stanu społeczno-psychologicznego współczesnego społeczeństwa ukraińskiego, które sformowane zostało w sowieckich czasach jeszcze. I jest problem właśnie z publikacją, propagowaniem jego twórczości i liturgicznej, i tej innej, nie tylko hymn.
Jak zwykle wokół takich miejsc krążą tajemnice różne dotyczące jakichś skarbów i tak i tutaj w czasie wojny. Ale nie wiem dokładnie, gdzie te dzwony mogły się znajdować. Jak tam jest jedna dzwonnica i tylko jeden dzwon by się zmieścił. W każdym razie ludzie, i to na pewno ukraińscy, schowali te dzwony w ziemi, by nie zostało przetopione na broń. Trzy dzwony. W tej chwili jeden dzwon znajduje się właśnie w tej naszej dzwonnicy tutaj, drugi w Chotyńcu koło cerkwi, a trzeci, największy, jest właśnie zakopany gdzieś tam pod kościołem. Ale nikt nie chce odkopywać, zresztą lepsza jest tajemnica, taki dreszczyk emocji. <laughs> Największy ponoć był. My tutaj na tym terenie dobrze żyjemy z ludźmi i takie lokalne pojednanie jest, oczywiście na miarę takich krajowych, no trudno powiedzieć, wiadomo co ostatnie wydarzenie te wołyńskie mówią. Pojednanie jest tylko odgórnie, a nie ma takiego wewnętrznego jednak. Jednak każdy mówi swoje i na pewno to miejsce urośnie w uznaniu ukraińskim, a w polskim.
Remont my robili, wykopy robili, bo robimy nowy fundament, to wszystko. I normalnie patrzymy, jest trumna, to już kości, prochy, później my więcej głowy wykopali, dużo więcej było. Nie tylko on.
Co się z tym stało?
Proszę?
I co się z tym stało?
To jest tam no normalnie, my zagarnęli, już dalej my głębiej nie kopali, bo tam ktoś opowiadał, że to był cmentarz kiedyś.
Ja to wyczytałem w książce, że Werbicki został właśnie pochowany pod naszą cerkwią.
Aura niesamowitości, tajemniczości cały czas. Matka Boska zawiśnie do góry głową. Pomogłam jej, a ona pomaga mi stale. Mam nadzieję, że pomoże też innym. I wiem, że jeszcze nie do końca jest wszystko odkryte.
Przy grobie Werbickiego, przy szumie tych lip, w lecie gdzieś cisza, spokój i wtedy Ojcze nasz Werbickiego w wykonaniu Dobrego Chłopa. Prawda? Jeżeli znajdujemy w twórczości Bacha coś dla siebie wspaniałego, to nie patrzymy na Bacha jako Niemca, tylko to jest Bach i koniec. Myślę, że Werbicki też mógł być taką osobą, której twórczość muzyczna mogłaby trochę ludzi do siebie zbliżyć i wzajemnie pomóc poznać siebie.
W audycji udział wzięli Małgorzata Dawidiuk, konserwator dzieł sztuki, ksiądz Tadeusz Barcikowski, proboszcz parafii rzymskokatolickiej w Korczowej, ksiądz Bogdan Stepan, proboszcz parafii grecko-katolickiej w Chotyńcu, Jarosław Giemza, kierownik działu sztuki cerkiewnej Muzeum Zamku w Łańcucie i Włodzimierz Pilipowicz, były współpracownik Instytutu Południowo-Wschodniego w Przemyślu oraz mieszkańcy Młynów.